Zaufanie do siebie. A jeśli myślisz, że to jest sposób myślenia, to nie. Właściwie myślenie jest przereklamowane w tym kontekście, ponieważ najczęściej myślenie zabiera nam to zaufanie do siebie. Zaufanie do siebie jest uczuciem, które czujemy. Czyli uczucie zaufania do siebie, do siebie polega na tym, że wybieram to, co chcę wybrać. Dlatego to jest uczucie, bo idzie z serca, że chcę wybrać to, czego pragnę swoim sercem. Czyli na przykład chcę się uczyć tanga, to wybieram, że uczę się tanga. Ale też uczucie zaufania do siebie polega też na tym, że jeżeli pójdziemy za głosem serca i na przykład zmienimy pracę i pierwszy tydzień będzie bardzo trudny i w cudzysłowie się wywrócimy, to uczucie zaufania do siebie i bliskości ze sobą polega na tym, że jestem ze sobą i wspieram się w tej decyzji, zamiast ją podważać, bo najczęściej sposób myślenia idzie w podważanie decyzji, jeśli się przewrócimy. Po co mi to było? To głupia decyzja, potem powstają postanowienia. I dlatego takie ważne jest, żeby sobie uświadomić, że uczucie zaufania do siebie to jest wybieram to, co chcę wybrać i wspieram się, jeśli coś idzie inaczej niż zakładałem. I to jest uczucie, a sposób myślenia bardzo mocno podważa w ludziach uczucie zaufania do siebie.